A co w sytuacji, klient, kiedy klient ma wewnętrzną księgowość, tak? I chciałby przejść do nas? Jak to się odbywa?
Tak, w tym wypadku y, również takie współpracę nawiązujemy. Dotyczy to z reguły większych przedsiębiorstw, gdzie klient po prostu czuje, że zaczyna tracić kontrolę nad tym, co się u niego wewnętrznie dzieje, potrzebuje kogoś, kto będzie y, tak naprawdę nadzorował wszystkie procesy księgowe, które się u niego odbywają i tutaj jesteśmy w stanie indywidualnie dopasować zakres usług do jego potrzeb. Jeśli potrzebuje wsparcia w tych prostych, mechanicznych procesach księgowań, okej, jak najbardziej jesteśmy na to gotowi, natomiast jeśli potrzebuje tylko nadzoru, kontroli poprawności sporządzanej dokumentacji, kontroli deklaracji wysyłanych do urzędów, również jesteśmy w stanie to dla niego zrobić i wtedy to my bierzemy pełną odpowiedzialność za to, że te dane, które otrzymujemy od niego, są poprawne, są poprawnie wprowadzone, więc klient tak naprawdę nie ma odpowiedzialności za to, czy jego wewnętrzny dział księgowości wykonał poprawnie swoją pracę.
Mhm. Mhm.
To my przejmujemy tę odpowiedzialność, my to weryfikujemy, klient może spać spokojnie.